Cześć, z tej strony Kador, to jest kolejny gameplay z gry theHunter: Call of the Wild. W dzisiejszym odcinku chciałbym wam pokazać quada. Quad jest to jedno z płatnych DLC właśnie do tej gry, bo mamy DLC z jakimiś namiotami, coś w tym stylu. Tego DLC nie kupowałem, raczej nie jest mi to potrzebne za bardzo. Ale jest też nowe DLC właśnie kosztujące 4 euro na Steamie. No zdecydowałem się to jednak kupić, bo to może być dość przydatne. DLC właśnie z quadami, które naprawdę mogą sprawić, że po mapce będzie się podróżować o wiele szybciej. Ja szczerze mówiąc pierwszy raz dopiero teraz je kupię, dopiero co je zakupiłem na Steamie, ale pierwszy raz je kupię w grze. No więc mamy trzy, nie różniące się od siebie, różniące się od siebie jedynie kolorem, ale tutaj statystykami to nie. No weźmiemy sobie tego. Jest już twój pojazd. Dobra, gdzie on jest? O, proszę bardzo, stoi sobie nasz kładzik. Aha, czyli mamy kamerę tako z trzeciej osoby, ale również jak kliknę C, chyba w większości gier jak się klika C, to się zmienia kamerę, to mamy jeszcze taką kamerę, pierwszoosobową. No, całkiem fajnie się tym jeździ. Właśnie to jest dobre do podróży. Wyznaczyłem sobie ogólnie, że chcę dotrzeć tutaj, bo w tych rejonach mapki jeszcze nie byłem i naprawdę chciałbym po prostu się tam udać. A pieszo niestety w tej grze jest tak, że pieszo gdzieś iść to może po prostu człowieka krew zalać, bo naprawdę strasznie długo to schodzi, bo mapka jest ogromna. W prawym dolnym rogu, jak widać, mamy prędkość tego quada, jak również niebieski pasek to chyba jego stan, czyli spróbuję przypierdzielić w drzewo, tak kontrolowany wypadek. O, przywaliłem w drzewo, troszeczkę ten pasek się skurczył, czyli quady się niszczą, jak wyjedziemy w jakieś drzewa czy coś. Siedząc na quadzie oczywiście nie możemy wyciągnąć karabinu i tak sobie jeździć, zatrzymywać się, strzelać do zwierząt czy coś, tak się nie da w tej grze zrobić. Co do ogólnie jazdy, no to nie jest ten quad za bardzo jakiś zwrotny czy coś, tak trzyma się strasznie twardo ziemi, tak przynajmniej podłoża, tak przynajmniej. O, no chyba że wciśniemy ręczny, to wtedy od razu spację, hamulec, no to wtedy od razu rzuca nim na boki. O, mamy tutaj punkt informacyjny, to się zatrzymam.
Wziąłem sobie dzisiaj mój stary sztucer z lunetą, bo już mam dość tamtego bez lunety. Tak, bez lunety to się dziwnie lata z takim sztucerem. Więc ten quad naprawdę, zaraz chwila, moment i dojadę do punktu, do którego chciałem dojechać, czyli tam. Tylko nie wiem, czy jechać drogą, czy może trochę tak, wiecie, no. W ogóle to moment, bo patrzę, że nie wiem, czy ja w ogóle dojadę tamtędy, chyba muszę jechać gdzieś tędy. To umieszczę sobie tutaj punkt i w ogóle chyba w jakąś złą drogę pojechałem. Spróbujemy pojechać przez las. Wypłoszę tym samym wszystkie zwierzaki. W ogóle nie wiem, czy w tym odcinku coś ustrzelę, bo tak fajnie się na tym quadzie jeździ. No niestety problem jest taki, że... No pod górkę już ma problemy. Problem jest taki, że tego typu quad powinien być w tej grze od samego początku, bo mapa jest taka ogromna, że chodząc pieszo tutaj, to człowieka czasami może trafić naprawdę szlak. Niestety. I ten quad jak dla mnie powinien być od samego początku rozgrywki, a nie jako płatne DLC kosztujące 4 euro. No czyli fortuna to nie jest, ale no jednak takie coś powinno być jak dla mnie w grze darmowe, bo nie lubię tego typu dodatków do gier właśnie, w których znajdują się rzeczy, które tak naprawdę w grze powinny być od samego początku. Gdyby tu był jakiś dodatek z całkowicie z drugą taką ilością broni, która jest w grze, w sensie, żebyśmy dostali dwa razy więcej broni w tym dodatku, nową mapę i żeby to był płatny dodatek, to okej. Ale takie coś jak quad to już powinno być w tej grze od samego początku według mnie. Oczywiście to jest tak głośne, że każdy zwierzak jest... Jeżeli jakiś tu w pobliżu był, to już go nie ma, bo go na pewno ryk silnika całkowicie wypłoszył. Dlatego quad jest dobry, ale właśnie jeżeli chcemy podróżować po mapce, tak po prostu chcemy jakieś obszary odkrywać czy coś. Patrzę, że tam to jest, nawet na quadzie tam dojechać to jest i tak daleko i może to trochę czasu zejść. Więc w sumie to nie wiem, czy się tam udam, czy się gdzieś nie zatrzymam i nie spróbuję na coś zapolować. Jestem tutaj w takich rejonach, gdzie właśnie nie byłem, liczę na jakiegoś nowego zwierzaka. W sensie jeszcze ani razu nie spotkałem w tej grze niedźwiedzia. Wszystko już tutaj prawie, że spotkałem w tej grze, ale niedźwiedzia jeszcze mi się nie udało. Chciałbym sobie takiego niedźwiedzia upolować. Oj, chciałbym, naprawdę chciałbym. W ogóle nie da się chyba tego dodatku kupić inaczej niż na Steamie.
To tak jeszcze wyjaśniając. No kurde, tutaj serio nie byłem. Takie tutaj mamy dość górzyste rejony. O, ale wjechałem teraz. Ciekawi mnie ogólnie, czy co się stanie z quadem, jak na przykład wysiądę z niego i gdzieś go zostawię w głuszy. Czy ja muszę go potem odnaleźć, czy jak będę tam właśnie w tym... No jak tam wrócę do tego obozu i tam wezmę tą skrzynkę z sprzętem, to czy idzie go jakoś przywołać do nas, czy coś? Nie wiem, naprawdę pierwszy raz nim jeżdżę, to tego typu rzeczy ja się muszę dopiero nauczyć. O, ale wjechałem zaraz cały quad, rozpierdzielę! Ha! Spadłem z quada, o, prawie go zniszczyłem, no tak to się kończy, jak ja na quadzie gdzieś chcę jechać. W jakiejś grze, w Battlefieldzie też na quadzie niezbyt mi dobrze jeździła, niezbyt dobrze mi jazda szła w Battlefieldach, ale patrzę, że coś nie mogę... O, dobra, jednak mogę na niego wsiąść. Całkiem go nie zniszczyłem, więc jest okej. Gdzie ja w ogóle jestem? Aha, dobra, gdzieś tutaj. No to nie chcę mi się tam, słuchajcie, jechać. Spróbuję sobie gdzieś tutaj stanąć, tak na górce, bardzo dobrze, bo będę miał dość duże pole widzenia. O, stańmy sobie tutaj, wyciągamy sztucer. No i właśnie teraz udaje się na polowanie. A quada zostawię tutaj i zobaczymy. Czy zniknie, czy co, czy później będę go mógł przywołać. Nie wiem, się zobaczy. No tutaj takie góry to ja bym naprawdę chciał spotkać niedźwiedzia. Mam nadzieję, że nie spierdzieliły mi tutaj tylko wszystkie zwierzaki w promieniu kilometra czy coś, przez to, że jeździłem na tym quadzie. I jednak mam głęboką nadzieję coś jeszcze w tym odcinku upolować. Bo przecież nie będę jeździć tylko i wyłącznie na quadzie, jak fajne by to nie było. Tak więc czas znaleźć jakiegoś zwierzaka. Okej, szedłem sobie tropem jelenia szlachetnego i na jakiegoś tam trafiłem. Jakiś tam w oddali sobie chodzi, chyba samica. A nie. Samiec się drze. Kurde, wpadłem do jakiegoś dołu i nie mogę wyjść. Dobra, gdzieś tam powinien być. O, jest, idzie tam. Widzę go, ale nie wiem czemu nie mogę go oznaczyć lornetką. Widocznie krzaki go zasłaniają, drzewa tam. Ale widać go. Widać, że tam idzie. Dobrze, że mam sztucer z lunetą, to nie muszę tak jakoś super blisko podchodzić. Spróbuję go ustrzelić z odległości. O jest, widzicie jaki... Ale samiec, ładne poroże.
No nie wierzę, padł na strzała. Ale go ładnie trafiłem. Aż jestem zadziwiony. Ostatnio jak polowałem na jelenie szlachetne, to było chyba nawet na odcinku, to ja takiego jak ustrzeliłem, chyba z tej samej broni, to goniłem go chyba z pół godziny. Myślałem, że to jest jakiś może za mały kaliber, co ja mam na te jelenie szlachetne czy coś. Ale widocznie teraz... O, lis tam jakiś jest. Ale widocznie teraz trafiłem tego jelenia po prostu, no... Nieźle, nieźle go trafiłem. Od razu padł, ale duży okaz. I to jeszcze z jakim porożem. Dobra, sprawdźmy sobie. Aha, celowałem tak jakby tutaj, w płuca, ale dobra, trafiłem go w kręg lędźwiowy. 1300 dostałem gotówki, to naprawdę nieźle, w ogóle dużo punktów, wszystko 100% poroże, piękna sprawa, naprawdę dobry strzał, naprawdę dobry strzał. Udane polowanie jak na razie. Przydałoby się jeszcze jakiegoś tutaj znaleźć, bo było sporo tropów tych jeleni szlachetnych, więc wydaje mi się, że jeszcze jakiś tu w pobliżu powinien być. No tamten lis się odezwał, ale jakoś nie chce mi się na tego lisa polować. Nie lubię tych lisów. W poprzednim odcinku chyba przecież polowałem na lisa i jakoś coś nie za bardzo mi to wyszło. Co jest? Coś mi się zblokowało i nie mogę z ekwipunku skorzystać. Co jest? Ej, gra mi się zwiesiła. W sensie zbagowała, znaczy się. Klikam ekwipunek, ale nie mogę go wyciągnąć. Co jest? Kliknąłem H może. A! <laughs> A ja już tutaj myślałem, że gra mi się zepsuła, zbugowała czy coś. Ja po prostu kliknąłem H. A H chowa bronię. Chowa broń po prostu. Ja pierdzielę. Ale wydawało mi się, że jak tak klikałem wszystkie przyciski na klawiaturze, to te H kliknąłem. Dobra, słuchajcie, fałszywy alarm, fałszywy alarm, gram dalej. <laughs> Dobra, trzeba jakiegoś kolejnego zwierzaka znaleźć. No, jakąś sarenkę znalazłem. Ale te sarny to tak szczerze mówiąc, nie wiem, czy opłaca się na nie polować. No zawsze trochę tam kasy dostaniemy, ale... No za jelenia szlachetnego dostałem 1300, za taką sarnę to dostaniemy co najwyżej z 600. I gdzie ona jest? O, usłyszała piszczałkę, idzie do mnie. Idzie czy nie idzie? Chodź, sarenka, chodź. No to jedyny zwierzak w okolicy, więc spróbuję ją upolować po prostu. Ale chciałbym na jakiś dziki na przykład trafić, dawno nie trafiłem.
Gdzie ta sarna się podziała? Straciłem ją z oczu. Może idzie do mnie. A może uciekła? Idzie do mnie. No. Piękny, czysty strzał. Takie coś to ja lubię. No, jelenia tak samo ustrzeliłem. Jeden strzał, od razu pada zwierzak. O, to mi się podoba. To mi się naprawdę podoba. No, o, prawie 700 dostałem. Nieźle trafiłem, naprawdę. Premia za etyczność 0%. Dlaczego? Nie wiem. A, bo chyba to jest samica. Może, nie wiem w sumie czemu ta premia za etyczność 0. Dobra. Tak więc... Ja w sumie cały czas schodzę z góry, więc jest fajnie, bo tak mam no, widok na naprawdę spory obszar. Więc będę schodzić dalej i poszukiwać potencjalnej zwierzyny. O! Lis! No, lisa to bym upolował, bo kurde, no dużo warte są skurczybyki. Tylko weź takiego wypatrz. O, jest, dobra. Moment. Czy ja go stąd trafię, tak, wiecie, się tak zastanawiam. Powinienem. O, nie trafiłem go. Dwa lisy. No, trochę tutaj zepsułem, bo nie wiem, czy ten drugi mi nie spierniczył. Po prostu już to była dość duża odległość, a trzeba brać poprawkę na to, że kula trochę opada. Nie aż tak mocno, ale jednak trochę opada. Ale dwa lisy w jednym miejscu, no nieźle, naprawdę nieźle. Spróbowałbym się na nie zakraść z łuku czy coś, ale to nie mogę tutaj, bo miałem questa, ale to tylko na tym obszarze. Na Spreebergu bym musiał go z łuku upolować. To ten quest, który próbowałem robić w poprzednim odcinku. Ale nie znajduje się w obszarze o nazwie Spreeberg, więc zastrzeliłem te lisy tak o, po prostu z daleka. No jeden padł, jestem tego pewien. A może tu trzy były, może jeszcze jeden gdzieś tutaj leży, nie? Czyli ten jak stał tutaj, to go po prostu nie trafiłem. Szkoda, szkoda. Jednego na pewno trafiłem, właśnie leży tutaj, ale ten drugi to nie mam pojęcia, szczerze mówiąc. O, jeden sobie leży, skurczybyk. O, ładne trafienie. O, 1285 to mi się podoba.
Okej, tak więc nieźle, nieźle. A ten drugi? To coś czuję, że go nie trafiłem jednak. Nie trafiłem, bo on tutaj był, spierdzielił. A taki mały lisek taką kulą dostanie, to pada od razu. Więc no podejrzewam, że go nie trafiłem, choć... A nie, trafiłem go! Patrzcie, jest krew. Tempo krwawienia średnie. No serio, myślałem, że taki list od takiej kuli to powinien paść od razu. A jest, leży. No, to jednak mi się trochę poszczęściło. Bardzo dobrze. Jakoś go naprawdę dziwnie tutaj trafiłem. Nie wiem, jak ta kula przeszła, ale dobra. Lisek upolowany. Więc na razie 4 zwierzaki. No, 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 to mi się podoba. O, jakiś tam jeleń sobie idzie, jak widać. Aczkolwiek nie wiem, czy mnie nie zauważył, czy coś. Bo zaczął biec. Niestety problem polega na tym, że on się znajduje po drugiej stronie tej rzeki. A niezbyt możemy przez rzekę przechodzić właśnie jako ten myśliwy, bo on się chyba boi wody, czy coś. Wydaje mi się po prostu, że ten myśliwy tutaj nie umie pływać. I to trochę szkoda, bo na przykład teraz go ustrzeliłem. A czy jest tu jakieś przejście w ogóle? Czekajcie, gdzie ja się w ogóle znajduję, bo... A. No, ja to nie wiem, czy mi się uda przez tą rzekę jakoś gdzieś tutaj przejść. Może być trochę lipa, jeżeli o to chodzi. Dobra, jednak jakieś tutaj przejście przez rzekę było. Bardzo dobrze, znajduję się już tutaj po drugiej stronie i zmierzam do miejsca, w którym tego jelenia ustrzeliłem. Tam są jeszcze jakieś jelenie, ale dobra, na razie chcę znaleźć po prostu tamtego. Dobra, chyba znalazłem jego trop. O, leży! No, myślałem, że on jakoś zaczął uciekać czy coś, że się jeszcze trochę namęczę, żeby go znaleźć, ale proszę. Trafiono organy wewnętrzne. Padł niemalże od razu, ale wielkie poroże. No, naprawdę niezła zdobycz, jak widać. 1300 gotówki. Dużo punktów za poroże. No, ładnie trafione w lewe płuco. Padł niemalże na miejscu, chyba tylko kawałeczek, parę metrów pobiegł. Dobra, słuchajcie, tak więc polowanie myślę, że bardzo udane. Udało mi się też pokazać, jak działa ten quad. Działa całkiem fajnie, tylko szkoda, że jest to płatny DLC. Zwierzaków też trochę upolowałem, troszeczkę zarobiłem. No i myślę, że po prostu w tym odcinku to już chyba będzie wszystko. Jeżeli wam się podobał, to oczywiście dajcie łapkę w górę. Dzięki za oglądanie. Cześć!